No siemka, witam wszystkich bardzo serdecznie. Po dosyć długiej przerwie, no niestety nazbierało się dosyć, dość trochę obowiązków i jednak y, są rzeczy ważne i ważniejsze i niestety YouTube spadł na to drugą, na to drugie miejsce. Ale myślę, że spokojnie możemy już znowu y, kontynuować. I dzisiaj, jak już pewnie widzicie po tytule, y, szybki szpil. Ym, także możemy sobie dalej kontynuować y, serię. Zagramy sobie dzisiaj w Duel of Champions. Mm, I przy okazji też będę pokazywał, y, co nam gra oferuje. Dobra, także y, jak już pewnie widzicie, y, trochę pograłem w, w Duel of Champions. Zważywszy na elo, które na razie y, wynosi pięćset jeden. Y, powiem, że miałem trochę więcej, ale nie grałem przez dłuższy czas. Jak wróciłem do, y, do duela, to już niestety nie, nie, nie było tak dobrze jak, jak kiedyś i trochę mi spadło to elo. No ale najgorzej też nie jest. Poziom mam piętnasty, prawie szesnasty, także spokojnie cały czas do przodu. Mm, co oferuje nam gra? Gra oferuje nam oczywiście kampanię, którą przeszedłem już um, chyba dwa razy, albo trzy, chyba dwa. E, także tak jeszcze zanim zaczniemy grać przez internet z innymi, to polecam sobie przejechać kampanię, bo to jest naprawdę ok wprowadzenie do gry. E, mamy trening. W treningu możemy sobie zrobić starcie z przyjacielem i podczas tego starcia nie tracimy żadnego elo. Po prostu sobie tam z przyjacielem jakimś e, gramy dla rozgrywki takiej luźnej. No i kontra e, gracz e, jakiś tam online. Potem mamy pojedynki, w których już zdobywamy punkty doświadczenia, zdobywamy złoto. Mm.
Y, możemy stracić elo, możemy zyskać elo w zależności od, ym, od tego, czy wygramy, czy przegramy jakąś grę. W turniejach, y, turnieje to już są potem, y, więcej osób się zbiera, tam dajemy na to osiem. I są ćwierćfinały, półfinały, potem finały. Zależy, ile osób jest, to potem jest tyle tych y, finałów, półfinałów. No ale to już potem trzeba mieć takie właśnie y, kupony turniejowe, to się tak chyba nazywa? Tak, kupony turniejowe. No na razie mam takie kupony, ale na razie chyba nie chcę używać, bo muszę znowu się wgrać w duel. To może sobie przejdę taki turniej. Y, mam oczywiście też jakiś sklep. Ym, tu jest wszystkiego naprawdę pełno, możemy wymieniać karty, możemy zamieniać punkty doświadczenia, y, to znaczy y, pieczęcie na złoto, możemy doładować pieczęcie w sklepie. Pełno przeróżnych opcji, jeśli chodzi o y, tworzenie talii swoich. Y, tak jak widzicie, sklep, y, mamy jakieś tam y, promocje, co możemy sobie kupić, no ale to już tam i tak trzeba mieć trochę więcej y, kasy. Ja tam pokupowałem, ale to za chwilę pokażę. Możemy sobie kupić właśnie jakieś doładowania, tam przybywa nam więcej punktów doświadczenia po meczu, czy tam złota. Kupony turniejowe możemy sobie kupić, takie tam różne. Możemy sobie kupić y, pakiety kart. Czyli to nie jest cała talia, tylko jakiś tam pakiet iluś tam kart, dajmy na to taki. Mm. Y, dostaje się trzy karty premium. Mm, jeśli dopiszę szczęście, możemy do, dorzucić jeszcze jedną. Y, jest z kart osiem zwykłych, trzy niezwykłe oraz jedna rzadka, epicka lub bohaterska. Także jak widzicie, parę kart tam się znajduje. Czasami się trafią lepsze, czasami droższe, go, gorsze, przepraszam. Mm. Tu już potem trzeba liczyć na szczęście. Możemy kupić i za y, pieczęcie, za złoto, za dwa tysiące jakieś tam talie. Także opcji jest dosyć, dosyć sporo. Myślę, że przejadę sobie jakiś mecz i też sobie coś kupię, bo dawno już nie gram, a takich, taki mały pakiet, z nim są dwie karty, to się tak w sumie nie opłaca, bo nigdy nie wiadomo, na co się trafi. A wydaje mi się, że częściej trafiają się jakieś te słabsze karty w tych właśnie małych pakietach. Także już wolę tam zarobić na trochę lepszy pakiet, nawet taki już za te dwanaście tysięcy to już trafia się coś okej. Także tak, jeśli chodzi o pakiety, możemy kupić całe talie. Yy, w zależności od frakcji, są różne frakcje, jest bardzo dużo, bardzo duży wybór, jeśli chodzi właśnie o yy, rodzaj kart.
Także do wyboru, do koloru. Jeśli ktoś jeszcze nie grał w tą grę, to z początku polecam Inferno. To jest talia ognia, mm, tak to możemy nazwać. Wydaje mi się, że jest najłatwiejsza y, do ogarnięcia na sam początek, a potem oczywiście możemy sobie kupić jakieś tam już urozmaicone y, talie. Oczywiście mamy też nasze talie, tutaj moje akurat jeszcze nieskończona jest ta talia. Na razie też najwięcej chyba jadę Inferno. Jakoś mi się najbardziej spodobała, najwięcej stworzeń, w ogóle najwięcej kart chyba do Inferno mam. No te talie to są takie, powiedzmy takie dodatkowe, w których nie używam za często. Jakoś nie wiem, jakoś przypada mi od początku ta Inferno do gustu i cały czas chyba tą Inferno gram, rzadko gram tymi pozostałymi. No to już tak tylko poskładane, żeby tylko mieć dla szpanów czy coś. Tak, to by było chyba na tyle. Teraz możemy przejść do jakiejś gry. Jak widzicie, Inferno i te wszystkie talie, które mamy jeszcze pozostałe. Bierzemy sobie Inferno. Trening to chyba nic. Może sobie przejdziemy jakiś trening. Spróbujmy. Jak widzicie, cały stół dzieli się na moją połowę, połowę przeciwnika. Są też karty takie pośrednie, które działają i na moje pola, i na pola przeciwnika. Mamy tutaj punkty siły, punkty magii i poziom przeznaczenia, czy jak to się tam nazywa. W zależności jakiej karty chcemy użyć, taki punkt, taki, taką ilość punktów musimy mieć w danej tam y, sile, czy tam magii. Mm. Tutaj mamy nasze y, punkty, nasze surowce. I tutaj w, tych, y, w tym kółku mamy ile tych punktów trzeba mieć, żeby użyć danej karty. Ta wymaga czterech, ja mam na razie jeden, także nie mogę użyć. A poziom magii też tutaj jest cztery, ja mam poziom dwa. Te punkty możemy sobie dodawać u naszego bohatera.
Możemy sobie zwiększyć siłę, magię lub jak to są, przeznaczenie. Przeznaczenie, ok. Każdy bohater ma jakieś dwie dodatkowe opcje, których może użyć. No, bo to, to się może przydać w, w trakcie już gry. Ja na razie zainwestuję sobie w siłę, ponieważ mam zero, a chciałbym wystawić jakieś stworzenie do walki na polu. Dodaję sobie jeden punkt. Karta, którą mogę sobie dodać, ma teraz zieloną ramkę. I na stole pojawiły się zielone pola. Te, te pola oznaczają, że mogę postawić tę kartę właśnie w tych miejscach. Powiedzmy, że chcę postawić sobie tutaj tą kartę. Jest to stworzenie, atak wręcz, y, tu jest siła, y, jaką mogę zadać obrażenia. Y, tu jest odwet, czyli jak ktoś mnie zaatakuje i nie jest odporny na odwet, zadaję mu jeden punkt obrażeń w zamian. A to jest oczywiście punkt y, życia. Mm, to jest chyba wszystko jasne, że jeśli ktoś mi zada dwa punkty obrażeń, to um umieram. Także nic skomplikowanego. Jeśli nie możemy już nic więcej zrobić, możemy zakończyć turę i czekać na przeciwnika. Widzimy, wystawił od razu stworzenie z atakiem dwa, odwet jeden i życie cztery. W takim razie, żeby go zabić, musiałbym zrobić albo doładować punkt magii, żeby użyć tej karty. Ta karta polega na tym, że mogę nałożyć ją na wrogie stworzenie i jednym atakiem zabić stworzenie, nieważne ile ma punktów życia. To jest bardzo przydatna karta, jeśli przeciwnik wyłoży pełno jakichś kart, które mają tam po sześć punktów życia, osiem, czasami dziewięć. Także na razie sobie to zostawię. Mam też kartę zaklęcia, którą, która polega na tym, że zaklęte stworzenie nie może atakować ani się poruszać, czyli mogę nałożyć na wrogie stworzenie tą kartę, zaatakować teraz za dwa punkty, on mi odda jeden, jeden odwetu, ale w następnej turze ani się nie przesunie, ani nie, nie, nie zaatakuje, także przeżyje i go zabije w drugiej turze. Mm, możemy sobie dodać y, kolejny punkt siły, tak żeby w następnej turze wyłożyć sobie kolejne stworzenie wrogie, lub po prostu mogę dodać, dobrać jedną kartę y, do swojej ręki. Na razie mam dosyć kart, także dodam sobie punkt siły. I chyba mogę zakończyć turę. Zobaczymy, co zrobi nasz przeciwnik.
Ok, wyłożył taką kartę, która ma ochronę przed atakiem wręcz jeden, czyli zmniejsza o jeden obrażenia, jakie stworzenia oraz skupione wokół jednego jednostki sojusznicze otrzymają w walce wręcz. Czyli teraz go nie zabiję po raz kolejny. Hmm. Chociaż nie, możemy zrobić takie coś, taki myk, że mm, przesunę. Chociaż nie, to i tak może nie wyjść. <laughs> Mogę użyć y, takiej mojej właśnie specjalnej umiejętności mojego bohatera. Mogę zadać dwa punkty obrażeń wskazanej jednostce, ale muszę poświęcić jedną swoją kartę. Powiedzmy, poświęcę drenaż życia, albo nie. Tak, mogę poświęcić drenaż życia i mogę uśmiercić tą jednostkę. Jak ją zabiłem, yy, mogę teraz zabić spokojnie tego przeciwnika i dodatkowo mogę wyłożyć kolejne stworzenie. Tym oto sposobem chyba już nie mam nic innego do roboty, także mogę zakończyć turę. Sprawdźmy, na co wpadnie przeciwnik. Ok, to jest właśnie to, o czym mówiłem. Właśnie wyłożył sobie taką, takie stworzenie, które ma sześć punktów em, życia i ma swoje tam jakieś umiejętności, których już nie będę czytał. Mm. No i właśnie teraz może mnie zabić bez problemu. Mm. Także ja sobie dodam punkt magii i mogę użyć tej karty, która uśmierca, poprzez którą mogę uśmiercić jednym atakiem jakąś kartę. Także mogę śmiało nałożyć zaklęcie na, te, na, na to stworzenie, zaatakować moim stworzeniem i zabić. Mogę zaatakować również bohatera wrogiego. I to by w sumie było chyba na tyle. Zobaczymy, co zrobi teraz przeciwnik. Ok, widzimy, że wystawił um, karty, które mają za zadanie leczyć jednostki, które są położone obok. Czyli jeśli pojawi, postawi tutaj albo tutaj jakąś kartę, mm, ta karta będzie leczyć dwa punkty co turę. Także trzeba byłoby coś z tym zrobić. Myślę, że dodamy sobie na razie, na razie siłę.
I wystawię dwie jednostki. Hmm. Najpierw jednak przełożę tego osobnika tutaj, a tego postawię w to miejsce. Dzięki tej karcie mogę przestawić e, to stworzenie wyżej, ale nie tracę swojego ruchu, bo jeśli tym teraz bym przeszedł w to miejsce, straciłbym już swój ruch i nie mógłbym zaatakować. A ta karta pozwala na to, że mogę przemieścić się i zaatakować e, wrogą jednostkę. Także tym stworzeniem od razu atakuję bohatera, tym okaleczam um, pobożną siostrę, tak. Dobra, skończyły się moje punkty, także nic nie mogę już zrobić. Zobaczymy, jakie stworzenia wystawi przeciwnik. Święty Pretorianin. Tutaj zaatakował za zero, także nic mu to nie dało. Mhm. W takim razie dostałem taką kartę, którą, dzięki której mogę wybrać wrogie stworzenie, na przykład tego gostka, i nim zaatakować drugie wrogie stworzenie z taką siłą, jaką ma ten. Tylko że to się na razie nie opłaca tego używać, bo chociaż w sumie nie myślę, że na razie się nie opłaca tego używać, bo to się może po prostu przydać w następnych tam rundach. Także wystawię sobie tutaj z dołu strzelca, żeby móc po prostu zabić um, tą siostrę. Także mogę wykonać sobie tutaj atak. Niestety tylko za dwa, bo ma ochronę aż dwa. Tutaj możemy dobić tą panią i zaatakować bohatera. Na koniec możemy dodać sobie punkt, myślę, że siły. I wystawię jeszcze jedną jednostkę tutaj, bo jest po prostu tutaj ta linia najsłabsza. Zakończmy turę. Dobra, widzimy, że wystawił też bardzo podobną kartę, jednak ma ona jeden punkt ataku i sześć punktów życia. Nazywa się Westalka. Ma za zadanie to, dokładnie to, to samo co ta karta, jednak leczy trzy punkty życia. Także warto byłoby ją teraz y, zabić, żeby później nie mieć z nią problemów. W takim razie myślę, że tutaj wejdę za trzy, za pięć, dostanie jeden punkt życia. Tak.
Tak. I mogę dobić ym, pretorianinem właśnie tą westalkę. Teraz mogę dobić pretorianina. Tym stworzeniem mogę dobić, to znaczy się uszkodzić lekko bohatera, a tym stworzeniem mogę uszkodzić lekko y, pobożną siostrę. Do dyspozycji mamy jeszcze cztery punkty, także mogę wyłożyć albo tą jednostkę, albo zadać dwa punkty obrażeń, poświęcić jedną kartę i zabić jeszcze tą siostrę. No ale na razie nie będę zabijał, bo w niczym nie przeszkadza, a spokojnie w drugiej rundzie mogę ją dobić. Także myślę, że dobiorę sobie jeszcze jedną kartę. Ok, mamy tą kartę, którą mogę przesunąć jakąś jednostkę. Dołożę sobie jeszcze tutaj do przodu maniaka i mogę zakończyć turę. Dobra, widzimy znowu kolejna taka dosyć dobry, do, dobra karta. Jednak mój rywal nie, nie, nie przewidział tego, że mam kartę, którą mogę sklonować sobie jakąś jednostkę wroga. No i powiedzmy, że chcę sobie sklonować właśnie tą kartę. Muszę sobie dodać jeden punkt magii i użyć tej karty na tej. Wydaje mi się, że tutaj będzie ok, żeby ją dodać. Zaatakujmy tutaj za dwa. I teraz za cztery mogę spokojnie go dobić. Tutaj rywal jest zadowolony. Tak. Zabijmy pobożną siostrę, wejdźmy za dwa. I wyłóżmy sobie jeszcze jednego, jeszcze jedno stworzenie żywiołaka ognia. Tak, myślę, że to na razie dosyć dobre y, ustawienie. Chociaż kart zostało mi w ręku tylko dwie, ale spokojnie raczej myślę, że w tej turze wygramy, szczególnie, że przeciwnikowi skończyły się punkty. O, przyszła jedna karta, którą można się pochwalić, bo jest to dosyć dobre stworzenie. Władca Otchłani jest... ma swobodny atak, czyli jeśli postawię go na przykład w tym miejscu, mogę zaatakować kogoś, kto jest w tym miejscu. Czyli to jest bardzo dobra umiejętność. Kosztuje aż siedem punktów i potrzebuje sześć punktów siły, także dosyć dużo. Ale punktów ataku ma aż pięć. Ym, odwetu ma cztery i aż dziewięć punktów życia, czyli jest to bardzo trudna karta, żeby ją zabić. Ym, no ale niestety jej nie wyłożę w tej grze chyba. Niestety. Ym, no, mówi się trudno. Uszkodzimy sobie tutaj Tak, zabijmy jeszcze ją, tak. Wejdźmy za dwa, za cztery i właśnie teraz skończyła się gra. Mm, wszy-, widzimy wszystkie jakieś statystyki, ile przejechaliśmy tur, ile użyliśmy danych kart, najwyższe obrażenia, y, zdrowie naszego bohatera, takie tam czas trwania, y, starcia. Możemy opuścić pole bitwy. Także jak widzieliście, y, można sobie spokojnie poćwiczyć właśnie na treningu, y, z przyjacielem, z graczem online, y, kontra komputer. Jest bardzo dużo trybów, także każdy chyba znajdzie coś dla siebie, jeśli chodzi o, o rodzaj, y, rozgrywki. Myślę, że to wystarczy do, y, do serii Szybki Szpil, że nic więcej tutaj nie muszę tłumaczyć, chyba że jeszcze ktoś by się coś pytał, to w komentarzach piszcie, na pewno coś, e, spróbuję poradzić, bo trochę już w tą grą pograłem, także mniej więcej wiem, o co chodzi. Mm. Gra jest w języku polskim, jest do pobrania na Steamie, jest do pobrania, e, ze strony producenta. E, link pewnie będzie w opisie, także, em, zapraszam do pobierania. Mm. No i to by chyba było z mojej strony na tyle. Zapraszam do s-, y, subskrybowania, komentowania, łapkowania. Mm. I to chyba wszystko. Także dzięki za obejrzenie filmiku. Do zobaczenia. Cześć.